Ok, czyścimy. Wypompuj zawartość iniektu. Nalej Hampak P-Cleaner do zbiornika pompy. Pompuj aż do pojawienia się czystego czyścika, bez koloru żywicy iniekcyjnej w wypompowanym materiale. Zwiększ ciśnienie do poziomu bliskiego maksimum pompy. Największy przepływ. Kilka razy zamknij, otwórz zawór iniekcyjny. Takie strzelanie z zaworu. Jeżeli masz pompę wyposażoną w zawór przelewowy lub zawór przelewowy z reduktorem ciśnienia, pamiętaj, aby przeczyścić ten układ. Wypompuj zawartość zbiornika. Pompa została wyczyszczona. Rekomendujemy przepłukać pompę lubrykantem P-Saver. Podczas iniekcji, czyszczenia, przygotowania pompy noś okulary ochronne oraz odzież ochronną. W sytuacjach nagłych, gdy żywica zaczyna wiązać w zbiorniku, nie spuszczaj żywicy przez pompę, tylko wylej ją ze zbiornika i od razu przejdź do procedury czyszczenia. Żywice iniekcyjne spienialne reagują już z wilgocią z powietrza. Jeżeli stworzy się kożuch w kielichu, zadbaj o to, by pompa nie zaciągnęła go do siebie. Mimo szczelnego sitka w pompie sugerujemy wyciągnięcie tego kożucha.